Cześć! Witam Was na kanale AFRISO. W dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, jak i po co neutralizować kondensat wypływający z kotła gazowego kondensacyjnego. Jesteście ciekawi? Serdecznie zapraszam. Kotły gazowe kondensacyjne są powszechnie stosowanymi urządzeniami służącymi do ogrzewania zarówno domów, jak i mieszkań. Charakteryzują się wysoką sprawnością spalania. Niektórzy producenci podają sprawność powyżej stu procent. Rozprawialiśmy się już z tym mitem. Tutaj możecie kliknąć i zobaczyć film, czy w ogóle możliwa jest sprawność spalania powyżej stu procent i skąd ona się bierze. Natomiast teraz skupmy się na budowie kotła gazowego kondensacyjnego. Oczywiście nie będziemy wchodzili w zbytnie szczegóły techniczne. Chciałbym, abyście tylko poznali najważniejsze elementy. Kocioł gazowy kondensacyjny składa się z palnika, komory spalania, wymiennika pierwotnego, wymiennika kondensatu, przewodów spalinowo-powietrznych oraz przewodu odprowadzającego kondensat. Teraz na krótkiej animacji postaram się Wam pokazać uproszczoną zasadę działania kotła gazowego kondensacyjnego. Do uzyskania ciepła z kotła gazowego będziemy potrzebowali oczywiście paliwa, czyli gazu ziemnego oraz powietrza. Teraz zastanówmy się, skąd weźmiemy to powietrze. W nowoczesnych kotłach gazowych kondensacyjnych powietrze nie jest pobierane z otoczenia, czyli z miejsca, w którym zamontowany jest kocioł gazowy, ale pobierane jest z zewnątrz, przewodem powietrzno-spalinowym. Dzięki temu powietrze to jest już wstępnie ogrzane. Czyli zobaczcie, jeżeli na zewnątrz będziemy mieć temperaturę minus pięć stopni, to to powietrze trafiające do komory spalania będzie mieć temperaturę już wyższą, bo będzie wstępnie ogrzane spalinami. To przekłada się na wzrost sprawności procesu spalania. Mieszanka powietrzno-paliwowa zostaje zapalona, mamy płomień. Płomień będzie nam ogrzewał wymiennik pierwotny, w którym znajduje się czynnik grzewczy. Natomiast musimy pamiętać, że spaliny również będą mieć wysoką temperaturę. I te spaliny trafiają na wymiennik kondensatu, do którego trafia najchłodniejsza woda z całego układu, ponieważ będzie to woda powracająca z instalacji. Jeżeli ta woda będzie o temperaturze niższej niż pięćdziesiąt sześć stopni, dojdzie do zjawiska kondensacji, czyli do wykroplenia się wilgoci na wymienniku. To pozwoli uzyskać dodatkową energię właśnie zawartą w spalinach.
Cały kondensat wykroplony na wymienniku trafia bezpośrednio poza kocioł gazowy. I zobaczcie, dopiero tak wstępnie ogrzany czynnik kierowany jest na wymiennik pierwotny. Dodatkowo spaliny w tym momencie trafiają do przewodu powietrzno-spalinowego. I tutaj oddają ciepło na rzecz powietrza, które będzie trafiało do komory spalania. Dzięki temu strata wylotowa, czyli temperatura wychodząca z przewodu spalinowego, będzie wynosiła jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt stopni. Porównując to do kotła stałopalnego, ta strata wynosi sto pięćdziesiąt do dwieście stopni Celsjusza. Czyli sami sobie możecie zobaczyć, jak efektywne spalanie mamy właśnie w kotle gazowym kondensacyjnym. Co zrobić, aby jeszcze poprawić sprawność kotła gazowego kondensacyjnego? Musimy zwiększyć ilość kondensatu. Jak to zrobić? Obniżając temperaturę powracającą do kotła gazowego. Zobaczcie na wykresie. Im niższa temperatura powracająca, tym wyższa sprawność kotła gazowego, czyli niższe zużycie gazu. Teraz pokażę Wam trzy sposoby na zwiększenie ilości kondensatu. Pierwszy sposób to ograniczenie temperatury zasilającej. W momencie, kiedy mamy ogrzewanie grzejnikowe, wiemy, że różnica temperatur pomiędzy zasilaniem a powrotem wynosi około dziesięć do piętnastu stopni. Natomiast jeżeli mamy ogrzewanie podłogowe, różnica wynosi około pięć do dziesięciu stopni. No i teraz tak, jeżeli wiemy, że na powrocie mamy uzyskać temperaturę najlepiej poniżej pięćdziesięciu stopni, to jeżeli na kotle gazowym ustawimy maksymalną, e, temperaturę właśnie sześćdziesięciu stopni, no to w tym momencie na powrocie uzyskamy właśnie temperaturę około pięćdziesięciu e, stopni. Czyli zależy nam, żeby grzać długo z jak najniższą możliwą temperaturą. Nie chcemy, aby dochodziło do sytuacji, że kocioł będzie rozgrzewał się do osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu stopni, tak aby jak najszybciej dogrzać pomieszczenia, tylko chcemy, żeby pracował na stale najniższej wydajności. Zobaczcie, można to porównać do jazdy samochodem. Mamy do pokonania taki sam dystans dla dwóch pojazdów. Pierwszy pojazd będzie się rozpędzał do prędkości stu kilometrów na godzinę, następnie będzie wyłączał silnik i dopiero uruchomi go, kiedy prędkość spadnie poniżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, tak aby znów rozpędzić się do stu kilometrów na godzinę. Natomiast drugi pojazd będzie jechał cały czas z tą samą prędkością pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Teraz sami odpowiedzcie sobie na pytanie, który pojazd zużyje więcej paliwa. Drugi sposób na bazie pierwszego to zastosowanie regulacji pogodowej. Czyli będziemy dostosowywali automatycznie maksymalną temperaturę wychodzącą z kotła gazowego względem temperatury zewnętrznej. Czyli zawsze będziemy mieć gwarancję, że zasilamy instalację najniższą możliwą temperaturą, a to przełoży się na najniższą możliwą temperaturę powracającą do kotła gazowego, a to przełoży się na jego maksymalną możliwą sprawność. Sposób trzeci, dedykowany głównie osobom, które znają się na obsłudze kotłów gazowych, czyli serwisantom, czyli możecie obniżyć maksymalną moc kotła gazowego, oczywiście znając projektowe zapotrzebowanie na ciepło, a szczególnie funkcja ta jest przydatna w momencie, kiedy kocioł gazowy przełącza się na ogrzewanie ciepłej wody użytkowej. Nie będzie wtedy pracował z pełną wydajnością, ale właśnie z tą ograniczoną. Dzięki temu zwiększacie sprawność kotła gazowego. Natomiast w momencie, kiedy Wasza instalacja jest mieszana, macie grzejniki oraz podłogówkę, w tym momencie najlepiej zastosować gotowy zestaw dedykowany właśnie kotłom gazowym kondensacyjnym Primobox A C B dziewięćset dziesięć, dziewięćset trzydzieści i dziewięćset pięćdziesiąt. Wszystkie te trzy zestawy wyposażone są w odpowiedni zawór mieszający, który będzie zwiększał poziom kondensacji w kotle gazowym. Pierwsze rozwiązanie z siłownikiem, drugie z regulatorem stałotemperaturowym i trzecie z regulatorem pogodowym. W jaki sposób te zestawy przyczyniają się do zwiększenia kondensacji, dokładnie i szczegółowo omawiałem w filmie o tutaj. Wystarczy, że klikniesz. Jak już wiecie, skąd kondensat w kotle gazowym kondensacyjnym, to teraz postawmy sobie pytanie, ile tego kondensatu wypływa z kotła gazowego? Generalnie przyjmuje się, że w idealnych warunkach laboratoryjnych, oczywiście wszystko też zależy od rodzaju spalanego gazu, na jeden metr sześcienny gazu uzyskamy około półtorej litra kondensatu. Oczywiście w takich normalnych, domowych warunkach uzyskujemy niższe wartości, bo zawsze część tej pary wodnej będzie wyrzucana do otoczenia. Ale generalnie możemy przyjąć około jednego litra na metr sześcienny. I teraz w standardowym domu zużycie gazu jest rzędu od dziesięciu do dwudziestu metrów sześciennych na dobę. Więc zużycie kondensatu w domu będzie spore, od dziesięciu do dwudziestu litrów na dobę.
Jak wiecie, podczas spalania gazu mamy również do czynienia z tlenkami siarki, jak również tlenkami azotu, które rozpuszczają się w wodzie. Więc kondensat jest kwaśny o odczynie od trzech do czterech. Teraz musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, kiedy ten kwaśny kondensat wpłynie negatywnie na działanie naszego systemu kanalizacyjnego. Jeżeli Wasz budynek podłączony jest pod miejski system kanalizacyjny i rury wewnętrzne kanalizacyjne są wykonane z materiału tworzywowego, w zasadzie nie musicie się tym przejmować. Kondensat możecie odprowadzić bezpośrednio do systemu kanalizacyjnego. Dokładnie tak samo w momencie, kiedy Wasz budynek podłączony jest pod bezodpływowy zbiornik, potocznie zwany szambem. Natomiast w momencie, kiedy do Waszego budynku podłączona jest przydomowa oczyszczalnia ścieków, musicie zachować szczególną ostrożność na jakość i rodzaj usuwanych zanieczyszczeń z Waszego domu. Dojdzie do zatrzymania rozkładu związków organicznych, co przełoży się na brzydki zapach z naszej przydomowej oczyszczalni ścieków. Jak się przed tym zabezpieczyć? I tutaj rozwiązaniem jest nasz nowy produkt neutralizator kondensatu A C N sto dwadzieścia, który powinien być zamontowany blisko kotła gazowego kondensacyjnego. Do niego podłączamy bezpośrednio odpływ kondensatu z kotła i ten kondensat będzie do niego wpływał grawitacyjnie. Czyli pamiętajcie, aby zachować odpowiedni spadek. Po wypełnieniu neutralizatora kondensatu odpowiednim złożem, które znajduje się w elementach dostawy, ten kwaśny kondensat będzie neutralizowany, czyli za neutralizatorem kondensatu otrzymamy kondensat bezpieczny dla przydomowych oczyszczalni ścieków. A teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak często należy uzupełniać złoże. Musicie wiedzieć, że podczas procesu neutralizacji część tego złoża zostanie rozpuszczona. My zalecamy, aby w momencie, kiedy zostanie one w całości rozpuszczone, za każdym razem je uzupełnić, a jeżeli nie zostanie, to przynajmniej raz w sezonie takie złoże powinno zostać wymienione.
W zestawie znajdziecie dodatkowe złoże uzupełniające, bądź możecie dokupić je po kodzie, który teraz Wam się wyświetla. Jak sprawdzić skuteczność neutralizatora? Musicie wykorzystać do tego papierki lakmusowe i zmierzyć, zbadać odczyn P H kondensatu przed neutralizatorem i za neutralizatorem. W momencie, kiedy ten odczyn dalej będzie zbyt niski, powinniście szeregowo zamontować drugi neutralizator kondensatu, aczkolwiek będzie to potrzebne jedynie z kotłami o wyższych mocach. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Nie zapomnijcie o motywacyjnej łapce w górę, subskrypcji naszego kanału oraz zobaczcie sobie odcinek, w jaki sposób możecie zaoszczędzić na rachunkach na gaz, jeżeli macie kocioł gazowy kondensacyjny. Link tutaj. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku.